Przez ten głupi challenge moja OC musi być chłopkiem, więc macie taki głos, ja naprawdę przepraszam. Ale wracając do tematyki odcinka, to skomentujemy prawdziwe historie. No to zaczynajmy.
Witajcie, przyjaciele.
O no witam, witam, tylko przyjaciółmi nie jesteśmy.
Uważam was za swoich przyjaciół, ponieważ zamierzam podzielić się z wami czymś bardzo osobistym.
O, to zamieniam się w słuch.
Mam na imię Jane i mam 16 lat.
Ja to jestem Dayment i mam 12 lat. Miło poznać, Jane.
Myślę, że kiedy wysłuchacie tej historii do końca, będziecie mieć o czym rozmyślać.
Nie sądzę, ale dobra, gadaj coś ciekawego, bo lekkie nudy w tej twojej historyjce.
Moja opowieść będzie o śmierci, rodzinie i weganizmie. Trochę dziwaczny dobór tematów, prawda? Ale wkrótce przekonacie się, że to wszystko się ze sobą łączy.
Myślę, że nie, ale gadaj to, co masz gadać, bo przynudzasz, Jane.
Jak to często bywa, początek mojej historii sięga dzieciństwa, a dokładniej rozwodu rodziców. Miałam wtedy zaledwie 6 lat, więc nie za bardzo pamiętam, co się działo w tamtym okresie mojego życia. Jak przez mgłę kojarzę, że odbyła się jakaś rozprawa w sądzie, po której zostałam z mamą w domu, a tata odszedł. Nie wiem, z jakiego powodu się rozwiedli.
W sumie to ja mam pomysł, który pewnie jest błędny, ale nieważne, to na pewno przez zdradę.
Szczerze wątpiłam, że ze względu na mnie. Przez kolejne 10 lat ojciec w ogóle nie uczestniczył w moim życiu. Płacił co prawda spore alimenty mojej matce, regularnie i zawsze na czas, więc nie wydaje mi się, że był złym człowiekiem. Ale żebyście dokładnie zrozumieli, jakim był ojcem, powiem wam tak. Przez cały ten czas ani razu go nie widziałam. Pewnie pomyślicie, że może wyprowadził się gdzieś daleko, na Alaskę czy coś takiego.
Może ja jestem jakiś upośledzony czy coś, ale tak nie pomyślałem.
Cały czas mieszkaliśmy w tym samym mieście, w Los Angeles.
Ej, nie podaje się swojego adresu zamieszkania, mama nie uczyła, czy co?
Czasami do mnie dzwonił, ale zazwyczaj tylko po to, żeby złożyć życzenia na święta lub urodziny. Życie z moją matką było normalne i dość spokojne.
Ej, czy wy widzicie, jak ta pani nerwowo myje naczynia? Słuchaj, jak jesteś porwana i zmuszana do tej pracy, to mrugnij, a będziemy wiedzieli, że coś jest nie tak i trzeba cię ratować. Ok.
Nie zauważyłam, żeby coś było nie tak.
I jakim cudem ślepa jesteś, czy co? Ona ewidentnie jest zestresowana, co ty jej zrobiłaś?
Może tylko to, że w ciągu tych 10 lat tak naprawdę mama nie miała życia osobistego. W ogóle nie chciała rozmawiać o ojcu ani o innych mężczyznach, więc po prostu starałam się nie wtrącać. Niepokojące było też, że tę pustkę, Ciężką pracę, która była stresująca i pochłaniała dużo czasu i energii. Nie rozumiałam, dlaczego mama aż tyle pracowała. Pieniędzy nam nie brakowało. Ale najprawdopodobniej z tego powodu poważnie podupadła na zdrowiu.
Ona to ewidentny pracoholik, widać to w jej oczach, a poza tym dziecko z takimi sprawami to ty do psychologa lepiej się udaj, a nie nam je mówisz.
Mama przez wiele lat cierpiała na bezsenność. Odwiedziła mnóstwo szpitali i konsultowała się z różnymi specjalistami, ale nic nie pomagało, więc lekarze przepisywali jej po prostu tabletki nasenne. Początkowo działały, ale matka tak się do nich przyzwyczaiła, że z czasem musiała albo zwiększać dawkę, albo brać mocniejsze leki, a mama robiła jedno i drugie. W efekcie jakieś 9 miesięcy temu zażyła tyle tabletek, że po prostu już się nie obudziła. Nigdy. Tak, mama nie żyje.
Wszyscy teraz świeczki w komentarzach piszemy dla biednej mamy z bezsennością.
I wtedy w końcu spotkałam się z ojcem. Nie miałam żadnych innych krewnych, a kiedy wraz z pracownikami opieki społecznej poinformowałam go o tym, co się stało, zgodził się wziąć mnie do siebie. Nie byłam jeszcze w pełni świadoma tego, co się działo, ale to był mój ojciec. Kto inny miał się mną zająć?
Na przykład mógłby się tobą zająć panie z domu dziecka lub zastępczy rodzice, jest dużo takich osób, uwierz.
Zgodziłam się na przeprowadzkę do niego, zwłaszcza że na początku pomyślałam, że mój tata jest całkiem spoko.
A co mówił?
Był wysokim, szczupłym facetem w średnim wieku. Utrzymywał dobrą formę.
Jaki z niego gimnastyk?
I tak jak moja matka, ojciec też mieszkał we własnym domu. Nie miał żadnej rodziny ani zwierząt.
Właśnie poznaliśmy grafika i animatora prawdziwych historii.
Pracował jako projektant i generalnie odnosił spore sukcesy. Brzmi dobrze, co nie?
Wiesz co, no tak nie do końca.
A więc pewnie spytacie, w czym problem?
Nie wiem jak wy, ale ja nie pytam.
W tym, że mój ojciec był weganinem. I to dość bezlitosnym. Na początku byłam tak zestresowana, że nie zwracałam nawet uwagi na to, co jem. Tata przyrządzał mi posiłki i to mi pasowało.
Co narzekasz, u mnie tato nie gotuje, tylko ja lub moja mama, zazdroszczę ci.
Poza tym, chociaż sam jadł surowe produkty, dla mnie gotował pyszne gulasze warzywne z fasolą. Ale kiedy doszłam do siebie i zaczęłam przyzwyczajać się do ojca i nowego życia, wspomniałam mu, że już całe wieki nie jadłam smażonego kurczaka. Myślę, że te słowa zadziałały jak jakieś zaklęcie i zbudziły potwora. Ojciec był niemile zaskoczony, że nadal nie zrozumiałam, jaki styl życia prowadzi. I wyjaśnił mi, że jest weganinem. Weganinem. Nawet nie wegetarianinem.
Dodał też, że w jego domu nigdy nie pojawi się mięso. Próbował nawet mnie zawstydzić, wyjaśniając, że tak wysoce rozwinięta istota, jaką jest człowiek, a zwłaszcza jego córka, nie może po prostu jeść innych żywych stworzeń.
Twój problem, musisz się niestety przyzwyczaić, a nie narzekać, bo my z tym nic wspólnego nie mamy.
Z jednej strony nawet go rozumiałam, ale z drugiej uwielbiam soczyste burgery, pizzę z pepperoni, kulki serowe i makaron z mięsnym sosem. Kocham kanapki z jajkiem i boczkiem. I miałam z tego zrezygnować, ponieważ mój staruszek nie jadł mięsa?
Tak.
Nie byłam gotowa na takie poświęcenie.
To poświęceniem nie jest.
Ale ojciec był nieugięty, więc nie doszliśmy do porozumienia. Mój opór był jednak poważnie osłabiony faktem, że kiepska ze mnie kucharka. Kiedy tata zorientował się, że nie zamierzam przejść na weganizm, próbował ograniczać mi kieszonkowe i sam przygotowywał mi wegańskie posiłki do szkoły. Bardzo mnie to wkurzało, ponieważ zawsze rozsądnie podchodziłam do pieniędzy i nie wydawałam za dużo, a życie bez grosza w kieszeni było upokarzające. Cierpiałam w milczeniu kilka dni, aż w końcu straciłam nad sobą panowanie i demonstracyjnie wyrzuciłam wegańską kolację do kubła na śmieci.
I jak można tak jedzenie marnować, to jest nie do pomyślenia, przecież dzieci w Afryce głodują, ty wiesz, ile by ona za taki posiłek dały.
Dodając, że jeśli to się nie zmieni, to skontaktuje się z opieką społeczną. Podziałało, bo tata zaczął znowu dawać mi kieszonkowe i wyglądało na to, że ta rozmowa poszła w niepamięć. Odetchnęłam z ulgą, bo było mi wstyd za ten wybuch. Mogłam teraz jeść normalne jedzenie, o ile nie przynosiłam go do domu. Próbowałam przemycić jakieś gotowce albo kubełek ze skrzydełkami z KFC.
Nawet nie próbuj, bo tym razem nie tylko kieszonkowego zacznie ci brakować, lecz jeszcze telefonu i poza tym to jest twój tato jednak i chce dobrze dla ciebie.
Ale tata był uparty. Wszystko mi zabierał, wyrzucał kurczaka, a resztę oddawał psom sąsiadów.
No widzicie, jak ten piesek się cieszy z tego hamburgera, a poza tym to wzorowe zachowanie, otyłości na świecie być nie może i też trzeba dbać o swoje dzieci.
Kiedy uświadomiłam sobie, że mojego burgera zje mops sąsiada, oburzyłam się i postanowiłam bronić swoich praw. Praw do bycia pełnoprawnym, mięsożernym ssakiem. W pobliskim sklepie kupiłam puszkowaną karmę dla psa, wróciłam do domu, usiadłam przy stole, otworzyłam puszkę i czekałam, aż tata mnie zobaczy. Oczywiście nie zamierzałam tego jeść.
To co zamierzałaś zrobić, globalny bunt przeciw weganom? Oni mają prawo tak jeść, a że to twój tato, to jednak dba o ciebie i się martwi tym, co jesz.
Wkrótce ojciec wrócił do domu, zauważył, co robię i cierpliwie obserwował mnie, jak rozgniatam mięso z puszki widelcem i wkładam je do ust. I nawet mnie nie powstrzymał. Wyobrażacie sobie?
Tak się przyjemnie składa, że tak wyobrażam to sobie.
Znowu straciłam nad sobą panowanie i kiedy biegłam na górę do swojego pokoju, usłyszałam, jak tata krzyczy o jakimś zwierzęciu. Ale w tym momencie nie byłam zła na ojca.
To jaki sens ma to, że ty właśnie rzucasz rzutkami w niego, czy to nie tak, że jesteś na niego wkurzona? Ogólem to dalszą część przyspieszyłem to i dodałem muzykę, bo straszne nudy, ale żeby nie było to wam to skrócę. Typiara zaprosiła do domu Dziunię na jakiś film, one kupiły pizzę, jej tato zrobił im oto dramę, po czym w szkole się z niej śmiano przez to, więc ona uciekała do domu mamy, ale uznała, że nie będzie w nim spała, więc spała w parku na ławce. Później poszła do grobu mamy, tato ją tam znalazł i powiedział, że rozwiedli się przez to, że kiedyś jej mama gdzieś pojechała i tam kilka dni karmił tą Jane samymi warzywami i owocami, przez co ona była strasznie chuda i to w sumie na tym się kończy. I tak oto dotarliśmy do końca. Jak chcecie więcej takich odcinków typu komentowanie, to ma być 20 łapek w górę, to wtedy znów będę się męczyła z tym czymś, a teraz bye.